Welcome to Learn Polish Podcast, episode seventy-seven, siedemdziesiąt siedem. You can find all our lessons on learn polish podcast dot com. Be sure to listen to all of them because they're all different and they kind of build up as you go along. You can also get lessons from Kamila or her team on polonus lodz dot com. Cześć, Kamila.
Dobry wieczór, Roy. Jest późna godzina.
Dobry wieczór. Tak, wiem.
Dobry wieczór.
Bardzo później dla mnie. Pół do dziewiątej teraz.
Half past eight, w pół do dziewiątej, tak?
Tak.
Jest wieczór. Evening, wieczór. Powtórz, Roy. Jest wieczór.
Jest wieczór.
Dobrze. I co robisz wieczorem? Co robisz wieczorem?
Czasami ja robię podcast i edit podcast.
Podcast, na przykład teraz, tak? Robisz podcast.
Na przykład teraz, ale wiesz, mam cztery podcast, tak? Medytacja podcast, speaking podcast, awakening podcast i oczywiście Learn Polish podcast.
Mm, czyli pracowity wieczór, tak? Pracowity, znaczy busy, tak?
Ale ja lubię, bardzo lubię podcast.
<laughs> Pracowity wieczór.
Ale piękny sweter masz dzisiaj.
A dziękuję bardzo. Ja mam dzisiaj relaksujący wieczór. Odpoczywam i piję herbatę.
Ale ładnie kubek.
Dziękuję bardzo. Lubisz herbatę?
Czasami tak.
Czasami?
Tak.
A teraz masz herbatę?
Nie, nie mam.
Pijesz herbatę? Nie? A co masz? Wodę, sok?
Teraz nic, ale normalna woda. Woda ze cytryna normalna.
Woda z cytryną. A ja lubię herbatę, wiesz? Na przykład herbatę w torebkach.
To jest bio or bio?
To jest, to jest torebka herbaty. Torebka. Co to znaczy torebka?
Nie. Tea bag.
Tak, torebka. Lubię taką herbatę w torebkach. A ty?
Też. Ale czytałem, to nie jest bardzo zdrowe, bo to jest plastik, bo
Też. Nie, to nie jest plastik.
myślę, że to jest papier, ale kiedy jest papier, będzie, ale jest trochę plast, ale jest plastikowa.
Tak. Ta jest papierowa. <laughs> Ale ta torebka jest papierowa, nie plastikowa.
Ale jeśli jest papier, będzie do wody kaput.
<laughs> Och, Roy.
Ale ja nigdy myślę ten temat, ale czytałem. <laughs>
<laughs> Rozumiem. No dobrze, więc ja piję herbatę. Jaką herbatę lubisz? Owocową? Co to znaczy herbata owocowa?
Fruit tea.
Dobrze, jest herbata owocowa. Numer dwa, herbata... Jaka może być, Roy, herbata?
Czarna kawa? O, herbata, przepraszam.
Czarna herbata.
Tak.
Zielona herbata.
A, zielona, tak, tak.
Green tea.
Czerwona herbata- Red tea.
Na pewno nie ma niebieskiej <laughs> herbaty.
Jaka jeszcze? <laughs> Nie ma niebieskiej herbaty. Ale może być na przykład malinowa.
Tak. O truskawka.
A lubisz, proszę?
Truskawka herbata? Nie?
Truskawkowa. Herbata truskawkowa.
Truskawkowa.
A powiedz, Roy, czy lubisz zioła?
A co to jest zioła?
Co to znaczy zioła? Zioła, herbs.
Mhm.
Zioła. Lubisz pić zioła?
Czasami. Wiem, jest bardzo zdrowa, ale nie bardzo smaczna.
A jakie zioła lubisz?
Mięto jest, jest tak.
Mięta. Mięta, tak? Pierwsze zioło to jest mięta.
And uh, camo, camo, chamomile? Uh, rumianek?
A to jest po polsku rumianek.
Rumianek, tak.
Czyli lubię pić rumianek. Czyli lubię pić miętę i rumianek, tak?
Tak. Tak.
Tak. A z czym może być herbata? Z czym?
Z, with what, tak?
Tak, z czym może być herbata?
Z cytryna?
A, tylko gramatyka musi być dobra. Z cytryną. Czyli herbata z cytryną.
Z cytryną. Z cytryną.
Dobrze, herbata z cytryną. Lubisz herbatę z cytryną?
Tak.
Dobrze. Z czym może być jeszcze herbata?
Z miodem?
O, super! Z miodem a, mam. Zobacz, jest miód, tak?
O, masz wszystko dzisiaj.
Tak, dzisiaj mam herbatę z cytryną, z miodem.
Herbata impreza chyba, tak?
<laughs> Tea party, tak? <laughs> Impreza z herbatą. Może być też z mlekiem. Niektórzy piją herbatę z mlekiem, prawda? Ty lubisz herbatę z mlekiem?
Mhm. Ja, ja nigdy piję mleko.
A, nie pijesz generalnie mleka, tak? Nie lubisz mleka.
Nie.
Dobrze.
No, ja lubię, ale myślę, że to nie jest zdrowe dla ciebie, bo teraz wszystko krowa ma antybiotyka i hormony.
He, herbata może być, tak?
So, kiedy masz naturalne, chyba jest lepsze, ale teraz na sklep myślę, że to nie jest zdrowe dla ciebie.
Niezdrowe. Tak. A to jest co? Stevia. I może być herbata...
Stevia. It's like cukru, tak? It's like sweet, sweetener, tak? Stevia?
Tak, tylko zdrowy cukier, tak? I stevia. I mówimy, piję herbatę ze stewią.
Z stewią. It's like French. Z stewią.
Masz w domu stewię? Masz?
Nie, bo kiedy ja piję herbata albo kawa, zawsze czarna. Ale, well, well, czasami herbata z cytryną, ale kawa jest bez e, cukru.
Bez cytryny, bez stewii.
Brązowy jest lepszy niż biały, tak?
<laughs> Brązowy cukier. Też nie pijesz herbaty z brązowym cukrem?
Nie.
Nie. Hmm. Czyli ty pijesz herbatę czarną bez cukru, bez cytryny. Bez to znaczy without, tak?
No, czasami ze cytryną. Is it ze cytryną?
Cytryną, mhm. Czasami z cytryną, ale bez mleka, bez cukru, bez miodu.
Tak. Tak.
Without honey, tak? A, no dobrze. Fajnie. Masz jakieś pytanie do herbaty? Może chcesz się napić?
Co, e, jak, e, ile e, herbata za dzień pijesz?
Ile herbaty dziennie pijesz, tak? Dziennie to jest per day.
Dziennie pijesz?
Ile? Myślę, że cztery herbaty. A ty?
E, chyba jeden.
Jedną herbatę.
Jedną.
Piję jedną herbatę.
Piję jedną herbatę.
Chcesz?
Nie, dziękuję.
<laughs> No dobrze, w takim razie ja piję moją herbatę dalej. Życzymy spokojnego wieczoru naszym studentom. Napiszcie koniecznie, jaką wy herbatę lubicie, jaką pijecie. Napiszcie komentarze. Dziękujemy wam za uwagę. Wasze zdrowie.
So if you'd like some lessons from Kamila or her team, you can go to polonus lodz dot com and you'll find all our episodes on learn polish podcast dot com. We also have the Awakening Podcast, the Meditation, and the Speaking, and all can be found on roy coughlan dot com. Until next week, do widzenia.
Do widzenia.